Dobry, lokal kebab Warszawa do sprzedaży. Bardzo dobrze lokal. Ten jest lokal na ogłoszenie. Możliwe już nie ma na ogłoszenia, dlatego już zapatrzony tylko za 7 dni. I wtedy jest zainteresowany, proszę dzwonić na numer telefon 7, numer telefon 5 5 7 9 2 7 7 6 3 1. Numer telefon. Idziemy na ogłoszenie. Ten jest lokal kebab Warszawa. Zdjęcie. Tutaj jest zdjęcie, ulica. Tutaj można jest parasol, można jeden, można dwa, można tutaj zostawić flowers, można tutaj zostawić parking samochód, tutaj można samochód. Ten jest lokal kebab. Lokal jest otwarty 10 lat. 10 years. 10 years is open. Zdjęcie, this lokal na środku. Tutaj można zmienić cena, zmienić reklama. Tutaj jest drzwi, wrócimy. Tutaj jest jeden drzwi, tutaj można nie widzieć, ale tutaj jest jeden drzwi i drugi jest drugi drzwi, jest dwa drzwi. Dobrze, idziemy do ten. Będziemy wyglądać drzwi, tutaj jest drzwi, tutaj można widzieć. Tutaj jest jeden drzwi i tutaj jest drugi, normalny. Idziemy na drugi, tutaj jest wszystkie dwa grill, kurczak i baranina. Tutaj jest reklama, tutaj jest frytura hindi, tutaj jest grill, tutaj jest mikrofalówki i tutaj jest lodówka. Można pan organizuje wszystkie albo zmienić co chcesz. Lokal jest dobry na chęcie. Idziemy na drugi drzwi. Można instalujesz kurczak, też można grill. Tutaj jest zdjęcie, tutaj jest klient. Jak widzi pan klient tutaj na zdjęcie, tutaj jest klient, tutaj jest lokal. Będziemy iść na drugie zdjęcie. Tutaj klient na zewnątrz i klient na środku. I tutaj jest pasażer do tram numer 17, 17 i numer 6. Tramwaj. Przystanek jest przy Agorze. Przystanek przy Agorze.
Przy Agórze. Ten jest przystanek tramwaj do tramwaj numer 17. Tramwaj 17, numer 17 i też numer 6. Tutaj jest lokal. Idziemy na nagrywanie. Tutaj jest, mamy nagrywanie, tutaj lokal. Będziemy wyglądać, idziemy trochę szybko. Tutaj mikrofalówki, frytura, jeden grill do kurczak, jeden grill do baranina. Tutaj wyglądamy telewizor albo laptop, albo tabletka. Tablet jest atleta króla Maroka wygra. Dwa razy wygra króla Maroka i wrócimy do ten numer 2 i drugi jest numer 1. Dwa razy wygra. Idziemy na dwa jest króla Maroka. Kingdom of Morocco. Okay. That's yes local kebab. You have everything. Maybe if you want to change something, you can change. Chcesz zmienić, you can, można zmienić. Tutaj jest gaz, butan gaz. No, wrócimy jeszcze raz. Jesteś zainteresowany, zapraszam na miejsce, na rozmowę. Lokal jest wynajem, można rozmawiać pan do właściciela, 2000 zł wynajem albo 2500, zależy jaka rozmowa, rozmawiasz pan do właściciela, nie wiem jaka cena, ale moja cena do przada lokal jest 20 tysięcy złotych. Ja przada ten lokal za cena 20, ja mówię, no, do sprzedania lokal jest 30 tysięcy albo dasz mi 50% i reszta jest rata na miesiąc.
Tabletka i tutaj jest wszystkie mamy razem. Kingdom of Morocco. Everything. Mamy grill frytura, dwa grill kebab. Tutaj dwa grill kebab i frytura. Idziemy na ulicę i będziemy gryby wszystkie. Lokal jest 30 metrów. 30 metrów. Ten jest lokal. Będziemy wyglądać dwa drzwi. Tutaj można wyglądać drugie drzwi. Tutaj, gdzie ma parasol, tutaj parka samochód. I tutaj jest drugie drzwi. Tutaj. Ten jest lokal. Wrócimy do ogłoszenia na OLX. Tutaj pisane wszystkie. Tutaj wszystkie są pisane. Tutaj opis. Tutaj jest wszystkie. Mam gotowy biznes do sprzedaży. Gotowy biznes. Pierwsze dni, proszę pana, można pracować albo 30 tysięcy, albo zapłaci mnie 5, dasz mi 15 tysięcy, 15 tysięcy złotych pierwszy i później 50% jest na rata. Będziemy na notariusz i pisamy na rata, co tutaj pisze za rata 5000 złotych na miesiąc. Tutaj jest cena. Biznes gotowy. Rozmawiasz pan do właściciela about rent do wynajem. Można 2000, 2500. Można pan rozmawiać do właściciela. Tutaj wszystkie jest na ogłoszenie. I tutaj jest zdjęcie lokal. Zapraszamy do lokal. Dziękuję bardzo. Na zobaczenie.